Każdy zawodnik, o którym dzisiaj mówimy, jest wspaniały. Każdy z nich osiągnął niesamowite sukcesy, a jednak każdy z tych zawodników, o których mówimy w tym filmie, miał karierę, która mogła być o wiele większa. Wielkość nie wyklucza zawodników z posiadania potencjału, którego nie osiągnęli, a przez różne okoliczności nie do końca zależne od nich, zostawili fanów zastanawiających się, co mogłoby być, gdyby rzeczy potoczyły się inaczej. Numer dziesięć. Luke Rockhold. Jeśli oglądałeś ten sport w dwa tysiące trzynastym roku, to wiesz, że prawie wszyscy myśleli, że Luke Rockhold będzie tym zawodnikiem, który przejmie tron. Wchodził do U F C jako mistrz wagi średniej Strikeforce z bilansem dziesięć jeden, w tym osiem skończeń. Miał niesamowite umiejętności stójkowe oraz elitarny parter. Ludzie myśleli, że to on może zdetronizować Andersona Silvę. Niestety zadebiutował przeciwko wersji Vitora Belforta na zastępczej terapii testosteronem, który spamował obrotowe kopnięcia, jakby grał w E A U F C, aż jedno z nich trafiło i dosłownie zmiażdżyło początkowy hype Rockholda. Jednak szybko odzyskał ten hype, zdobywając serię czterech zwycięstw z rzędu, z czterema skończeniami, co doprowadziło do walki o tytuł z Chrisem Weidmanem. W tym czasie opinia o T R T Vitora znacznie się zmieniła i wielu dało Luke'owi taryfę ulgową za tamtą porażkę. Jego niesamowita walka przeciwko Weidmanowi, mimo że był na antybiotykach z powodu infekcji, przyniosła mu złoto i przywróciła jego status przyszłej legendy, której wszyscy się spodziewali. Niestety od razu stracił ten tytuł na rzecz Michaela Bispinga w jednej z największych niespodzianek w historii, w dużej mierze dlatego, że lekceważył przeciwnika, który wszedł do walki na zastępstwo. Nigdy nie sprzeciwiam się łatwej kasie, wezmę wypłatę i na zawsze zamknę usta Bispingowi.
Never opposed to easy money. I'll, I'll take a paycheck and, and shut Bisping's mouth for good.
Brutalna porażka z Yoelem Romero w walce o tymczasowy tytuł, a potem katastrofalna próba przejścia do kategorii półciężkiej uczyniły z Rockholda obiekt żartów, a jego status przyszłej legendy dawno przeminął. Frustrująco dla fanów Luke'a, wszystkie elementy były na miejscu, ale nigdy nie udało mu się ich konsekwentnie połączyć, co sprawiło, że jego wielkość została zmarnowana. Numer dziewięć. Henry Cejudo. Kiedy przyszły potrójny mistrz wszedł do U F C w wieku dwudziestu siedmiu lat ze swoim złotym medalem olimpijskim, ogólne odczucia były takie: wow, jeśli ten gość zdoła połączyć wszystko w całość, będzie wyjątkowy. I oczywiście tak się stało. Wykorzystując swoją olimpijską determinację, Cejudo szybko stał się zawodnikiem na wysokim poziomie i zdobył pierwszą szansę na tytuł po zaledwie czterech walkach w organizacji. Choć na początku przegrał, to w wieku trzydziestu jeden lat pokonał niepokonanego Demetriusa Johnsona, a następnie zdobył tytuły w dwóch kategoriach wagowych, broniąc ich w obu dywizjach. Ten facet pokonał Demetriusa Johnsona, T J Dillashawa, Dominika Cruza, ma dwa pasy i jest w swojej szczytowej formie, a potem decyduje, że nie będzie walczył przez trzy lata. Najdziwniejsza emerytura w historii M M A.
Decyzja była próbą wynegocjowania lepszych pieniędzy i nie mogę winić go za to, ale jako fan to była absolutna strata. Trzy najlepsze lata kariery kogoś, kto zmierzał w stronę statusu GOATA, zostały całkowicie zmarnowane. Po powrocie przegrał przez niejednogłośną decyzję walkę o tytuł wagi koguciej ze Sterlingiem, a następnie został pokonany przez Meraba Dwaliszwiliego. Teraz ma trzydzieści siedem lat, a szanse na ponowne osiągnięcie szczytu swojej kariery są niewielkie. Co za rozczarowująca decyzja, aby odejść w momencie swojego największego sukcesu. Numer osiem. Nick Diaz. Nick Diaz wrócił do U F C po swojej karierze mistrzowskiej w Strikeforce w wieku dwudziestu ośmiu lat, będąc w szczycie swojej formy i od razu otrzymał walkę o tytuł. Oczywiście po tym, jak opuścił obowiązkową konferencję prasową, Nick został zmuszony do walki z B J Pennem zamiast z mistrzem, a pojedynek z Georgesem Saint Pierre'em umykał mu przez prawie dwa lata. Najpierw z powodu kontuzji Saint Pierre'a, która zmusiła go do walki o tymczasowy tytuł z Carlosem Conditem, którą przegrał, chociaż była wyrównana. Potem przyszedł rok zawieszenia z powodu testu na marihuanę po tej walce. Po tym jak w końcu otrzymał dużą wypłatę, przegrywając walkę o tytuł z Georgesem Saint Pierre'em, pauzował przez rok, aż podpisał nową umowę z U F C, a następnie otrzymał walkę z Andersonem Silvą. Ten dziwny pojedynek zakończył się oblaniem testów antydopingowych przez obu zawodników. Silva za stosowanie niedozwolonych substancji, a Diaz ponownie za marihuanę. Tym razem była to jego trzecia wpadka, co skutkowało początkowym pięcioletnim zawieszeniem, które mogło zakończyć jego karierę. Ostatecznie kara została zmniejszona do osiemnastu miesięcy. Nie pozwolą mi walczyć, więc chcę uczyć jiu-jitsu.
They're not gonna let me fight, so I'm gonna, I want to go teach jiu-jitsu. They're gonna take away Nick Diaz's career.
Zabiorą karierę Nicka Diaza z powodu nieszkodliwej, wysuszonej rośliny.
Harmless dried plant. Really?
Rozczarowany sportem, a jednocześnie żyjący z zarobionych pieniędzy, Diaz oddalił się od walk i napotkał trudności poza klatką, ostatecznie kończąc swoją długą przerwę po prawie siedmiu latach, wracając do pojedynku z Robiem Lawlerem, na który nawet nie wydawał się mieć ochoty. Gdyby nie to wszystko, kto wie, jakby potoczyła się jego kariera. Numer siedem. Cain Velasquez. Kiedy spojrzysz na to, co Cain Velasquez wniósł na scenę pod względem umiejętności i atletyzmu, nie mam wątpliwości, że w odpowiednich okolicznościach mógłby być największym zawodnikiem wagi ciężkiej wszechczasów. Uważam, że jest najlepszy pod względem zdolności fizycznych.
The best in terms of like physical ability.
Stipe is the most accomplished heavyweight of all time, but the greatest heavyweight of all time is Cain Velasquez.
Stipe jest najbardziej utytułowanym zawodnikiem wagi ciężkiej wszechczasów, ale największym w historii wagi ciężkiej mógł być Velasquez. Miał szansę na ugruntowanie tego statusu i rozwianie wszelkich wątpliwości, gdyby jego kariera potoczyła się inaczej. Niestety po drugiej udanej obronie tytułu, kiedy zakończył trylogię z Juniorem Dos Santosem, jego ciało zaczęło zawodzić. Najpierw po długim oczekiwaniu na walkę związanym z kręceniem The Ultimate Fighter został wykluczony z walki z Fabricio Werdumem z powodu kontuzji kolana. Potem, gdy wrócił, popełnił błąd, nie przystosowując się do wysokości w Mexico City, co skutkowało utratą tytułu. Rewanż był planowany dwukrotnie, ale nigdy się nie odbył. Najpierw dlatego, że Chain wycofał się z powodu kontuzji pleców, a potem po pokonaniu Travisa Browna na U F C dwieście komisja nie dopuściła go do walki z powodu ostrogi kostnej w plecach. Powrócił dwa i pół roku później, tylko po to, by przegrać z Francisem Ngannou w dwadzieścia sześć sekund, a następnie zakończył karierę, ponieważ jego ciało było w bardzo złym stanie. To naprawdę frustrujące, bo wiem, że jestem zdolny do czegoś więcej.
It's just really frustrating, you know, because I know I'm capable of much more.
Podsumowując, przez ostatnie sześć lat kariery mieliśmy do czynienia z ograniczoną wersją Velasqueza, która nigdy nie mogła w pełni ugruntować jego dziedzictwa jako największego zawodnika wagi ciężkiej wszechczasów. Numer sześć. Dominick Cruz. Kiedy widzisz kogoś takiego jak Dominick Cruz w filmie o karierach, które nie osiągnęły pełnego potencjału, możesz pomyśleć, Cruz to prawdopodobnie największy zawodnik wagi koguciej wszechczasów. Dwie obrony tytułu w U F C, trzy w U F C, pokonał Demetriusa Johnsona, wygrał tytuł po raz drugi po długiej przerwie przeciwko T J Dillashawowi, ale przez co kariera Dominika Cruza nie osiągnęła swojego potencjału. Oczywiście mowa o tych ogromnych przerwach spowodowanych kontuzjami. Cztery lata po obronie tytułu przeciwko D J-owi, a potem półtora roku po tym, jak w końcu wrócił po tej kontuzji, wracając, by zdobyć drugi tytuł, gdy pokonał Dillashawa. To ogromne przerwy w najlepszych latach jego kariery.
Hurt my knee, uh, A C L, M C L.
Uszkodziłem kolano, A C L, M C L, przeszedłem drugą rekonstrukcję A C L, zerwałem mięsień czworogłowy z kości, tak jakby oddzielił się od kości.
I get through my second A C L reconstruction. I tore the, the quad muscle off the bone. Mm. So it like separated from the bone.
Wyobraź sobie scenariusz, w którym po obronie tytułu przeciwko Johnsonowi Cruz walczy i wygrywa przez cztery lata. Gdyby to się wydarzyło, jego zwycięstwo nad D J-em nabrałoby jeszcze większej wartości, biorąc pod uwagę pasmo sukcesów Johnsona w wadze muszej, a taki okres dominacji prawdopodobnie uczyniłby Cruza numerem jeden w rankingu bez podziału na kategorie wagowe. Mógłby nawet znaleźć się w dyskusjach o największym zawodniku wszechczasów. Numer pięć. Jon Jones. Ten sam argument, który zastosowałem do Dominika Cruza, odnosi się jeszcze bardziej do Jona Jonesa, ponieważ choć może się wydawać szalonym twierdzeniem, że kariera prawdopodobnie największego zawodnika wszechczasów nie osiągnęła pełnego potencjału, nie ma innego sposobu, by to ocenić. Jon już był jednym z największych w historii w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy doszło do jego pierwszego zawieszenia i odebrania tytułu. To było prawie dziesięć lat temu. Jeśli zsumujesz każde zawieszenie, a także czas wolny, który wziął po sporze kontraktowym, zrzeczeniu się tytułu w wadze półciężkiej oraz jego obecną przerwę spowodowaną kontuzją, Jon był niedostępny do walki przez około siedem lat i osiem miesięcy. Oczywiście nigdy nie przegrał w oktagonie, a przed zawieszeniem średnio walczył trzy razy w roku. Gdyby Jones nigdy nie został zawieszony, nie miał sporów kontraktowych, nigdy nie doznał kontuzji, nie rozmawialibyśmy o tym, czy można argumentować, że nie jest najlepszy zawodnikiem wszechczasów, bo miałby już wszystkie istniejące rekordy. Nie byłoby żadnych wątpliwości. Nie mówię, że nie mógłby nastąpić spadek formy w późnej karierze, ale nie ma wątpliwości, że ogromna część wielkości Jona Jonesa została zmarnowana w ciągu ostatnich dziesięciu lat, a sport na tym ucierpiał. Numer cztery. Tony Ferguson. Wielu zawodników na tej liście jest przeklętych, ale Tony może być najbardziej pechowym z nich wszystkich. I to dlatego, że jest jedynym zawodnikiem w tym zestawieniu, który nigdy nie dostał szansy walki o tytuł w U F C, mimo że przez pewien czas był uważany za najlepszego lekkiego na świecie, a to z powodu jednego z najgorszych pasm pecha w historii tego sportu. Na początek Tony był w grze o tytuł U F C w tym samym czasie, gdy Conor McGregor przetrzymywał ten pas jako zakładnika. Będziecie potrzebowali pieprzonej armii, żeby odebrać mi te pasy.
You're gonna need a fucking army to come take them belts off me.
Nawet gdy Tony zdobył tymczasowy tytuł, po całym roku panowania McGregora nigdy nie miał okazji na wykorzystanie tej szansy. Gdy Conor został pozbawiony tytułu, zaczęła się seria odwołanych walk z Khabibem Nurmagomedowem. Walka była odwołana aż pięć razy, z czego dwie miały być o tytuł mistrza. Pierwsza z nich nie doszła do skutku, gdy Tony doznał kontuzji kolana po potknięciu się o kabel w tygodniu walki, a druga, gdy Khabib nie mógł podróżować z powodu nagłych obostrzeń związanych z pandemią C dziewiętnaście. Czy Tony zostałby mistrzem? Nigdy się tego nie dowiemy i to jest najbardziej frustrująca część jego kariery. Jego ostatnie trudności tylko pogłębiają to gorzkie uczucie wśród fanów, że El Cucuy powinien osiągnąć o wiele więcej. Numer trzy. Conor McGregor. Kilkakrotnie Conor McGregor odnosił się do fanów, którzy mówili, że chcieliby, aby Conor z dwa tysiące szesnastego roku wciąż był aktywny, a McGregor niezmiennie twierdzi, że jego obecna wersja jest znacznie lepsza, ale to było prawie dziesięć lat temu, a jeśli obecna wersja Conora rzeczywiście jest lepsza niż wtedy, gdy był u szczytu swojej sławy, w ogóle nam tego nie pokazał. W ciągu ośmiu lat od chwili, gdy uniósł oba pasy w Madison Square Garden, pasy, których nigdy nie obronił, Conor stoczył zaledwie cztery walki, przegrał trzy razy, a jedyne zwycięstwo odniósł nad Donaldem Cerrone w walce, która w zasadzie była rozgrzewką, ale frustrację budzi fakt, że nie doprowadziło to do niczego, ponieważ przez cały rok nie zobaczyliśmy go ponownie w akcji. To nie tylko porażki, ale całkowity brak aktywności. Mój powrót jest zaplanowany na koniec roku.
My comeback is scheduled for the end of the year.
Nie w tym roku, on nie zawalczy w tym roku.
Not this year. He won't fight this year.
Gdy osiągnął szczyt w dwa tysiące szesnastym roku, kto mógłby go winić za walkę z Floydem Mayweatherem, za skupienie się na innych przedsięwzięciach poza klatką, za zagubienie się w stylu życia bogatych i sławnych? Tak, poważna kontuzja również odegrała rolę w tym wszystkim, ale biorąc pod uwagę, ile czasu minęło od U F C dwieście pięć, trudno nie być sfrustrowanym tym, co mogłoby być, zważywszy na ogromne oczekiwania, jakie miał na szczycie swojej kariery. Numer dwa. Khabib Nurmagomedow. To trochę szalone, jak odległe wydaje się teraz panowanie Khabiba jako mistrza, częściowo dlatego, że C dziewiętnaście wydawał się trwać dekadę, ale również dlatego, że sport na najwyższym poziomie szybko idzie naprzód. Teraz, gdy piszę te słowa, Khabib ma trzydzieści pięć lat. W dniu swojej ostatniej obrony tytułu w wadze lekkiej Miał dopiero trzydzieści dwa lata. Mówimy o zawodniku, który do tego momentu przegrał tylko jedną rundę w swojej karierze. Miał trzy obrony tytułu, wszystkie zakończone przed czasem i perfekcyjny bilans dwadzieścia dziewięć do zera. To prawda, że kontuzje nękały Chabiba przez całą karierę i z tego powodu nie był tak aktywny, jakby chciał, ale nawet gdyby miał jedną obronę tytułu rocznie od momentu swojego odejścia, to nadal łatwo uczyniłoby go największym zawodnikiem wagi lekkiej wszechczasów i to bez żadnej konkurencji. Jego emerytura, biorąc pod uwagę tragiczne okoliczności śmierci jego ojca i wszystko, co to oznaczało dla jego kariery, była oczywiście całkowicie zrozumiała. Są rzeczy ważniejsze niż nasze ambicje, ale jako fan, kiedy ktoś, kto jest tak wielki, kończy karierę w swoim primie, kiedy wygląda na to, że nikt nigdy nie będzie w stanie go pokonać, trudno nie zastanawiać się, co mogłoby się stać, gdyby wszystko potoczyło się inaczej. Numer jeden. Brock Lesnar. Trudno znaleźć zawodnika, który osiągnąłby więcej w tak krótkim czasie jak Brock Lesnar. Tak, wszedł do U F C ze zbudowaną mocą gwiazdy, ale nie można zaprzeczyć, że przed Rondą Rousey i Conorem McGregorem Lesnar był bez wątpienia największym magnesem dla widzów, jakiego ten sport kiedykolwiek widział. Zdobycie tytułu już w swojej trzeciej walce w U F C po zaledwie nieco ponad roku w tym sporcie, co jest naprawdę niesamowite. To naprawdę niefortunne, że jego zdrowie całkowicie zniszczyło jego karierę w M M A. Problemy zaczęły się, gdy wciąż był mistrzem. Jego walka z chorobą jelit opóźniła jego starcie z Shane'em Carwinem o cały rok. Po tym niesamowitym zwycięstwie nie zobaczyliśmy Brocka w oktagonie przez piętnaście miesięcy, ponieważ nadal zmagał się z problemami zdrowotnymi związanymi z brzuchem. Miałem temperaturę sto cztery stopnie Fahrenheita, czułem, jakby ktoś postrzelił mnie w brzuch, a jeden z moich uchyłków pękł, co oznaczało, że miałem dziurę w brzuchu.
I had a hundred and four temperature and felt like I was shot in the guts, and I had a, a, a rupture of one of my diverticuli, which means I had a hole in my stomach.
Walka z Chainem Velasquezem zakończyła się utratą tytułu, a sześć miesięcy później Lesnar musiał przejść poważną operację.
I had twelve inches of my colon removed, you know, and, and so that, you know, has, has gone by, and, and here I am.
Miałem usunięte dwanaście cali jelita grubego. Nawet nie wiem, ile miesięcy minęło i teraz tu jestem. Lesnar po prostu nie był tym samym zawodnikiem, gdy powrócił do walki z Alistairem Overeemem, a wkrótce potem przeszedł na emeryturę, ponieważ treningi stały się zbyt trudne z powodu jego dolegliwości. Powrót do wrestlingu jeszcze bardziej utwierdził go w decyzji o odejściu z M M A, chociaż podczas U F C dwieście Lesnar nadal był bardzo niedoświadczonym zawodnikiem, gdy zakończył karierę. Mając tak mało doświadczenia i borykając się z problemami zdrowotnymi, osiągnął wiele, ale trudno sobie wyobrazić, jak wspaniała mogłaby być jego kariera, gdyby okoliczności były inne. A gdyby od razu po karierze zapaśniczej w koledżu wszedł do U F C zamiast do W W E, czy Lesnar mógłby być najlepszym ciężkim wszechczasów? Niestety nigdy się tego nie dowiemy i to właśnie sprawia, że jego krótka kariera jest tak frustrująca. Zostaw komentarz, która z tych karier była dla ciebie najbardziej frustrująca jako fana i dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia.